Gdy wczoraj pojechałem na mszę świętą już niedzielną do Kamiennika, przypomniałem sobie o mojej najtrudniejszej mszy świętej w ciągu tych 4 lat. To była najtrudniejsza msza, dlatego że i miała miejsce właśnie w Kamienniku. Była najtrudniejsza, siostry i bracia, ukochani przez Pana Jezusa, dlatego że wtedy jeszcze był system taki, że w sobotę najpierw była msza w Piłce, a później w Kamienniku, było już ciemno. I tak w połowie drogi jechałem asfaltem, nie na skróty, w Zieleńcu, koło pana sołtysa Kwiejc, Zieleńca. Mniej więcej w tamtym miejscu spotkałem się czołowo z sarenką. Nie naszą restauracją, tylko takim zwierzątkiem. Poturbowała mi samochód. Co prawda było ciemno, więc nie zobaczyłem, czy przeżyła, czy nie, no bo trochę tych metrów zrobiłem. No nie byłem w stanie rozpoznać terenu dalej, później też poinformowałem odpowiednie służby, ale nic, nic. Natomiast dlaczego ta msza była dla mnie najtrudniejsza? No bo po takim zdarzeniu, gdy już tę mszę zacząłem odprawiać, to proszę mi uwierzyć, siostry i bracia, przyznaję się do tego bez bólu, nie mogłem się w ogóle skupić. A najgorsze jest to, że w czasie pierwszego czytania, chyba które czytała pani sołtys Kamiennika, tak mi się zdaje, to wtedy tak też było. A w czasie pierwszego czytania przychodziło mi do głowy, a może to nie była sarenka, tylko to był jakiś facet w kożuchu. No więc już w ogóle msza w mojej głowie i sercu rozwalone. Ale tak to jest z nami, siostry i bracia. My jesteśmy tylko i aż ludźmi. Czasami tak jest, że przychodzicie do kościoła, niezależnie czy tu w Piłce, czy w Kwiejcach, czy w Kamienniku, czy gdziekolwiek indziej, czy w Koziegłowach pod Poznaniem. Przychodzimy na mszę i się nie możemy skupić. Czasami to jest nasza wina, bo za późno przyszliśmy do kościoła, albo faszerowaliśmy się Instagramem, Twitterem, Facebookiem, ulubionym serialem i ciągle myśli krążą, ale czasami robimy wszystko i się skupić nie możemy, bo nam dokucza ciepło, albo zimno, albo coś nas rozprasza. Siostro, bracie, ale dobrze wiesz i mam nadzieję, że tak to czytasz, że tego też się uczyliśmy w ciągu tych 4 lat, że na mszę świętą przychodzisz przede wszystkim dla Pana Jezusa. Niezależnie, czy tę mszę świętą odprawia ksiądz o imieniu Marian, czy ksiądz o imieniu Sławek, czy ksiądz o imieniu Daniel, czy ksiądz o imieniu Paweł. To ostatecznie, siostro i bracie, nie ma znaczenia. Nie ma. Bo gdyby nie Chrystus, to i mnie by w tym kościele nie było. Tylko On jest kimś stałym, tylko On jest latarnią.
Przymnóż nam wiary, Panie. Tego też się uczyliśmy. Był taki moment, że święty Paweł musiał ostro napisać do Koryntian. A jak się domyślacie, siostry i bracia, to, co za chwilę zacytuję, znajduje się w pierwszym liście do Koryntian. To była jedna z kilku jego parafii, diecezji, mówiąc dzisiejszym językiem. A problem był taki, że ci parafianie w Koryncie pokłócili się między sobą. I niektórzy mówili, ja tam wolę Apollosa. A drudzy dodawali, mnie bardziej przekonuje Piotr, a ja przynależę do Pawła. I wówczas apostoł narodów napisał wyraźnie i głośno. Ani do Apollosa nikt nie należy, ani do Piotra, ani do Pawła, tylko do Chrystusa. Nie należycie, siostry i bracia, ani do Mariana, ani do Sławka, ani do Daniela, ani do Pawła. Każdy z nas ma inny charakter, każdy z nas ma inny charyzmat. To ostatecznie jest mocno wtórne. Kochani, przychodźcie tu dla Pana Jezusa. Tylko dla Niego. Nie wiem, czy pamiętacie moje pierwsze niedzielne kazanie. Tak się składa, że mam często słabą pamięć. Często się modlę, nie ukrywam, siostry i bracia, o łaskę amnezji. Łaskę amnezji wtedy, kiedy ktoś powie mi coś przykrego, kiedy ktoś napisze na mnie donos, kiedy ktoś mnie obrazi w mediach. Modlę się o taką łaskę. Polecam. I muszę powiedzieć, że wiele rzeczy nie pamiętam. Ale tak się składa, że niektóre rzeczy pamiętam. I pamiętam moją pierwszą niedzielną homilię. Może wy też pamiętacie, siostry i bracia. Bo w tej łasce amnezji niech Pan Bóg mi i nam daje pamiętania o tym, co dobre. Podkreślania i akcentowania tym, co szlachetne. Pamiętania tylko tych, którzy kochają, nie nienawidzą. Daj nam łaskę amnezji i łaskę pamięci o tym, co warto pamiętać i czym się dalej budować. Ale na pierwszym moim kazaniu niedzielnym, z powodu tego, że jak tu przychodziłem, to wszyscy mówili, że to jest królestwo grzybów. I coś w tym jest. Grzybiarze uwielbiają tu przyjeżdżać. Wspomniałem w moim takim expose, czyli pierwszym kazaniu, które ma wyznaczać drogę proboszcza. Powiedziałem, że tak jak wy, gdybyście zobaczyli, że w waszym domu na patelni leżą trujące grzyby, które z lasu przyniosło wasze dziecko albo wasz wnuk i chce je skonsumować, no co normalny człowiek robi? Podbiega do tej patelni i te grzyby wyrzuca. I powiedziałem wtedy, Że moim zadaniem jest to, że jeżeli zobaczę trujące nauki, trujące tezy, trujaki, które są czynami albo słowami, to zareaguję, czy się to komuś spodoba, czy nie. Bo jeżeli zobaczę, że jakiś nurt myślowy albo czyjeś gadanie zamiast nas podnosić, nas obniża i prowadzi do potępienia, to moim proboszczowskim zadaniem najpierw jest nie położenie bruku na cmentarzu, ale upomnienie o Królestwo Boże. Siostry i bracia, nie wiem, czy mi się to udało, ale niech oceni mnie Pan Bóg. Moje imię Daniel w języku hebrajskim oznacza Bóg jest moim sędzią. I na szczęście On to widzi tak w pełni i w sposób niezakłamany, że tylko On to umie rozszyfrować. Panie Boże, Tobie oddaję te 4 lata. I Tobie oddaję to, żebyśmy pamiętali, że tylko Ty jesteś naszym sędzią. Że na szczęście, kochani, nie będzie nas sądziła na sądzie ostatecznym nasza sąsiadka. Nie będzie nas sądził nasz nieulubiony krewny, tylko Pan Bóg. On to wszystko wie, On to wszystko przenika. A tak na finał, dotykając jeszcze dzisiejszej Ewangelii, mogę dopowiedzieć, że tak jak 4 lata temu mówiłem, że jeżeli zobaczę trujące nauki, zareaguję. Niech mnie Pan Bóg z tego osądzi, czy tak robiłem. To dzisiaj diabeł nam mówi w Ewangelii, kiedy widzi, że Pan Jezus jest głodny, podsuwa mu przed oczy i nos kamienie i mówi: wystarczy, że je albo ty, albo ja zamienimy w chleb i da się je zjeść. Dzisiaj w Kościele jest taki trend, że się nam podsuwa kamienie, takie trujące, niebezpieczne, już nie grzyby, ale pomysły filozoficzne. I mówi się, do tej pory to było złe, tym się nie dało karmić, ale teraz się czasy zmieniły. Teraz Pan Jezus się nie gniewa, pobłogosław te kamienie, żebyśmy mogli je już jeść. Wszystko się zmienia, więc nawet nie ma już grzechu. Wszystko jest płynne. Na koniec was proszę, siostry i bracia, proszę, żebyście takiej filozofii nie ulegali. Nie słuchajcie diabła, tylko słuchajcie Pana Jezusa. Nie słuchajcie takich pomysłów, nawet w Kościele, które opowiadają głupoty. Prawda jest jedna i dla nas umarła na krzyżu. Czy się to komuś podoba, czy nie. I ta prawda z martwych wstaje. Kto dla niej żyje, ostatecznie ma szansę spotkać się w niebie. Więc ja się nie żegnam z wami, bo chrześcijanie się chyba nie żegnają. Nawet jakby to był mój pogrzeb.
Chrześcijanie robią przecinek. I ostatecznie pewnie do zobaczenia jeszcze wiele razy na szlakach ziemskich, ale mam nadzieję, że ostatecznie do zobaczenia w niebie. Amen.